Siema! Witajcie, dzisiaj jest poniedziałek, dwudziestego szóstego stycznia, pozostało trzysta trzydzieści dziewięć dni do końca roku. Zaczynamy odcinek. Imieniny dziś obchodzą Tytus, Żeligniew i Tymoteusz. Chcesz zarabiać dużo pieniędzy i mieć pewną przyszłość? Zostań guwernantką. Guwernantka to coś takiego jak niania, ale trochę więcej, w sumie dużo więcej. Guwernantka nie dość, że opiekuje się dziećmi, nie dość, że powinna gotować, to często uczy dzieci grać na instrumentach, uczy dzieci rysunku, śpiewu, baletu, uczy dzieci jeździć konno, poszerza wszelkie zainteresowania, pomaga rodzicom zaaranżować pokój dla dziecka, pomaga kupić prezent fajny, pomaga zorganizować przyjęcie. Po prostu taka osoba od wszystkiego. W Polsce guwernantki zyskują na popularności. W tej chwili jest około kilkuset legalnie zatrudnionych guwernantek. Zarobki ich wahają się od dwóch do czterech tysięcy mniej więcej. Są oczywiście też ekstremalne pensje. Jedną z takich ekstremalnych pensji zarabia guwernantka pracująca w Moskwie u pewnej rodziny. Jest to rodzina, która zażyczyła sobie, aby mówiła biegle po angielsku, ponieważ dzieci chodzą do brytyjskiej szkoły w Moskwie, aby mówiła biegle po chińsku, ponieważ to jest język rodziców, i aby umiała perfekto grać na pianinie. Kobieta od wszystkiego, więc jej zarobki są gigantyczne, kilkadziesiąt tysięcy dolarów miesięcznie. trzydziestoczteroletnia Patrycja, guwernantka, opowiadała, jak jedna z rodzin zatrudniła ją, aby między innymi nauczyła trzyletniego dzieciaka gry na pianinie. No i ta Patrycja opowiada, że na początku to było trudno w ogóle utrzymać dziecko przy tym pianinie. Bo oczywiście rodzice zbzikowani nie kupili pianina, ale kupili od razu fortepian. Fortepian estradowy. I najpierw dzieciak wchodził pod ten fortepian, chciał się bawić, no to ona go sadzała. Kolejne dni mijały i ona zaczęła uczyć, żeby dzieciak nie bawił się tą klapą. I potem zaczęła go uczyć, żeby wytrzymywał chociaż kilkanaście minut przy klawiaturze pianina. Po roku intensywnej pracy dzieciak umiał zagrać prostą melodię składającą się z kilkunastu dźwięków. Jeżeli umiesz malować, jeżeli grasz na instrumencie, w dodatku śpiewasz i świetnie gotujesz, zostań guwernantką. Twoją pasją jest nurkowanie i jednocześnie umiesz perfekto całkować, zostań guwernantem. To jest praca przyszłości. Świętem na dziś jest Światowy Dzień Celnictwa.
Kończąc ten poniedziałkowy odcinek, chciałbym zaapelować do wszystkich stałych widzów. Pamiętajcie o łapce w górę i o udostępnianiu filmiku, który Wam się spodobał na swojej facebookowej tablicy. Pamiętaj, to Ty jesteś widzem i to dla Ciebie tworzę ten program. Ale zanim skończę ten dzisiejszy poniedziałkowy odcinek, chciałbym zadać jeszcze jedno ważne pytanie. Czy zjadłeś już pączka?